Cześć, to Grania i zapraszam na kolejny odcinek serii lawendowej, u Maszy Lawendowej, na ulicy Lawendowej w The Sims 3. Muszę się przyznać Wam, że pograłam tutaj chwilę nią sama. Tak jak mówiłam w ostatnim odcinku, będziemy skupiać się na uprawie roślin, żeby ona troszeczkę rozwinęła to swoje ogrodnictwo. Skupiłam się także na jej znajomości z Gustawem. <laughs> Ja wcześniej mówiłam, że nie będę tutaj się spieszyć ze związkiem i w ogóle z jakąś miłością większą, ale muszę Wam powiedzieć, że ona i Gustaw są... A, chyba trzecia jest Gustaw, jesteśmy na Ozim. Oziemu zmieniamy imię, ale zaraz o tym powiem. Oni są w stałym związku, on jest jej chłopakiem. Ja jeszcze muszę się przyznać, że weszłam troszeczkę do kasa i coś tam znowu majstrowałam przy jego twarzy i Gustaw jest teraz naszym współlokatorem. Bo ja stwierdziłam, że ja nie chcę, żeby on się tak od razu wprowadzał, bo ja na razie nie chcę jeszcze nim grać. Ale stwierdziłam, że skoro oni są już, nie chciałam być małżeństwem, nie są małżeństwem, są już chłopakiem i dziewczyną, no to ten Gustaw może tam się u nas pojawić w tym domu. Może on się do czegoś przyda, aczkolwiek jak Sim jest współlokatorem, no to ja nie wiem, czy to będzie dla nas jakieś bardzo opłacalne, bo on po prostu sobie tutaj będzie mieszkał. Oczywiście tak jest, że jak się dodaje Sima jako współlokatora, to on, a chciałam za nim iść, ale przecież ja nie mogę na niego włączyć. To on po prostu sobie tu jest, ale nic nie można robić. <laughs> Co ja miałam powiedzieć? I on ten swój dom zostawił, po prostu zostawił i to tak głupio, że on z tego swojego domu nic nie ma, w którym mieszkał wcześniej. On po prostu, jakby ona teraz go wyrzuciła, to on by stał się po prostu bezdomny. I ja nie wiem, jak będzie wyglądała teraz jego dalsza kariera ogrodnicza, ponieważ on jest ogrodnikiem, ale zobaczymy, zobaczymy. Jakoś nasz Gustawik sobie tutaj poradzi. Dałam mu piżamę taką w krateczkę. On zazwyczaj chodzi w takim kapelutku słomianym, taki mu dałam, a piżamkę ma z gry, taką w kratkę. Zaraz jeszcze pokażę go z bliska, czy może zrobię to teraz? Nie, zaraz, zaraz jeszcze do niego wrócimy, <laughs> jeśli mam nadzieję, że sobie nie pójdzie stąd. Masza musi wstać, jest głodna. Znowu ona późno wstaje, znaczy późno, bo ona mi wcześniej wstawała jakoś o 6 rano, a teraz śpi średnio do 8. Troszeczkę musiałam przemeblować jednak w sypialni, to znaczy to nie jest duża zmiana, ale tak jak wspominałam wcześniej, nie byłam pewna, czy Sim będzie mógł dojść tutaj do łóżka. Te szafeczki tutaj nie stanowią żadnego problemu, ale komoda, która stała tutaj, jednak stanowiła jakiś problem i musiałam ją przestawić tutaj. O, tutaj ma taką lawendę, pobrana oczywiście z modów, ale ładnie wygląda, pasuje tutaj do naszej rozgrywki i leżanko Lucjana przenieśliśmy tutaj. Myślę, że jest zadowolony, nic mu tutaj się nie dzieje, jest jeszcze bliżej naszych simów, więc jest ok. Masza, wstawaj już, bez przesady, kurczę, bez przesady, ileż można spać. I w domku nic nie zmieniałam, nic nie zmieniałam w domku, podaj śniadanie, organiczny posiłek gofry. Nic nie zmieniałam, bo nie było pieniędzy, ale ona wczoraj miała już 1000 simoleonów, ponieważ ona znalazła jakąś tam skamieniałość ryby na plaży u siebie tutaj blisko, więc mamy pieniądze, bo ona kosztowała tam prawie 700 simoleonów. Jak widzicie, to Maszy zmieniłam fryzurę tą taką do piżamy. <laughs> Oni dziwnie schodzą po tych schodach, no ale one są tak przerobione, one są z modów, one są przerobione z tych schodów spiralki, ale mi to nie przeszkadza, że oni tak tu łażą, to jest chwila, moment i już. <laughs> Tak, co ja mówiłam? Znalazłam jej fryzurę z rozpuszczonymi włosami i bardzo mi się podoba, bo ja wspominałam na początku, w pierwszym odcinku, to tak oczywiście na zbliżeniu i sobie wszystko zasłaniam. Wspominałam na początku, że ciężko jej jest dobrać fryzurę z rozpuszczonymi włosami, bo ona ma na co dzień tą fryzurę z warkoczem, który ma grzywkę. No i właśnie z grzywką jest ciężko, ale ta grzywka, myślę, że podpasowała mi się tutaj pod jej fryzurę i wygląda okej. Ona musi zjeść, jeśli chodzi o Gustawa. Gustaw? Gustaw? Gdzie jesteś, Gustaw? No i teraz go nie znajdę. A, jest Gustaw. Jeśli chodzi o Gustawa, to ja przyznam się szczerze, że zmieniłam mu dwie cechy. Zaraz sobie na niego tutaj wejdziemy. Tak, tak, dzień dobry, to jest Gustaw. Gustaw jest totalnym przystojniakiem. Ma takie ciemne brwi, nie wiem, coś mnie wzięło. Ja ostatnio oglądałam na Netflixie serial Bridgertonowie. Tam był taki książę, on co prawda był ciemnoskóry, <laughs> dlatego Gustaw też ma troszeczkę ciemniejszą skórę. Ja po prostu jak jakiegoś aktora czasami zobaczę, to oho, ho, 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 ale on nie jest tak do niego podobny. Ma te brwi, powiem wam, że chyba do niego pasują, nie wiem. I zgoliłam mu trochę brodę, znaczy on sobie zgolił brodę, teraz jest troszeczkę bardziej, ma mniejszy zarost niż wcześniej, bo wcześniej miał taki większy. I Gustaw jest wysokim simem, bo ja mam slider na wysokość simów i zobaczcie, nawet jak odjeżdżam, to on mi tutaj dochodzi do góry ekranu. W grze to nie jest aż tak widoczne, powiem wam, ale fajnie to wygląda, aczkolwiek jak się całuję z Maszą, to całują się w szyję, ale mi to nie przeszkadza. Dobra, co ja mówiłam o Gustawie? A, tutaj nie widać jego cech. Zmieniłam mu dwie cechy, bo on miał jedną cechę, która nie pozwala nam w ogóle tej znajomości rozwinąć, ponieważ oni nawet już byli przyjaciółmi, ale on był nieprzystępny. I każda próba pocałunku albo czegokolwiek spełzała po prostu na niczym, więc zmieniłam mu tą cechę na to, że lubi psy i miał też cechę, że boi się wody. <laughs> Ja tą cechę też mu zmieniłam na to, że jest schludny. On może pomoże nam tutaj troszeczkę sprzątać w tym domku, bo cały czas jest jakiś bałagan, ale nie chciałam mu zmieniać wszystkich cech. On jedną cechę ma taką, że jest... Jejku, już nie pamiętam, co to było, zaraz o tym powiem, ale że on jest jakiś taki trochę niehisteryczny, ale że często wpada w histerię. Zaraz zobaczymy, co to jest. A teraz tak na szybko tam pokażę, jakie ja mu dałam stroje. Na co dzień ma taki strój z taką chustą w kratę. Myślę, że pasuje. On jak jest... Och, zacięło mi się coś. Nie, zacina się. Ma ten swój taki kapelutek. Uważam, że on jest ekstra. Ma takie spodenki. No, wygląda całkiem, całkiem, całkiem znośnie i spoko moim zdaniem. Na wizytowe. Ojej, co ja dałam na wizytowe?
Ja chyba wizytowy strój dałam mu wcześniej, jak jeszcze wchodziłam na niego, jak oni się poznali, jak ja tam go zmieniałam. A, ma taki. A on ostatnio jak do niej przyszedł, to przyszedł w takim totalnie czarnym garniturze. Nie wiem dlaczego. Myślałam, że on ten garnitur ma. Dobra, no okej, no to jest no nie do końca wygląda jak wizytowy strój. Ja muszę coś pozmieniać, bo ja na sportowy strój też dam mu taki typowo wiejski. Piżamy już nie pokazuję. Sportowe właśnie jest wiejski, tfu, taki codzienny, a powinna mu dać tu jakieś adidasy. Ale myślę, że na czasie sobie jeszcze będziemy mogli to zmieniać. A, ten strój powinien mieć jako drugi strój na co dzień. Ja to chyba tak zrobię, potem ja to zmienię. Kąpielowych strojów w ogóle tam nie wchodziłam i w ogóle mu nie zmieniałam kąpielowego stroju, ale zobaczmy sobie, jaki on tam miał wcześniej. A, taki. A, całkiem spoko. I na karierę, czyli karierę do ogródka ma tą samą koszulkę, którą nosi na co dzień, tylko inne takie podarciuchy spodnie i takie kalosze, powiedzmy sobie, no. Na razie się aż tak bardzo nie skupiałam na tych jego strojach. I na dwór też, ojej, aż się boję, co on ma na dwór. Dobra, weźmy, ja tam też nie, chyba nie. Nic mu nie dawałam. A, nie, dałam mu wcześniej strój na dwór i jest taki ładny, Gustaw, tak. Wyglądasz naprawdę, naprawdę szarmancko i przystojnie. No dobra, Gustawa na razie sobie tutaj zostawiamy. Idziemy do Maszy. Ona gotuje śniadanie. <laughs> I powiem wam tak, ja planowałam kolejnego zwierza brać za jakiś czas dopiero, ale nie mogłam się powstrzymać. To nie będzie, naprawdę nie będzie tak, że w każdym odcinku będzie jakiś nowy zwierz, <laughs> ale dzisiaj też będziemy mieli nowego zwierza. No nie mogłam się powstrzymać. Jak ich jest jeszcze dwójka, to tam jest spoko. Przy następnym, czwartym zwierzątku to już będziemy się zastanawiać i poczekamy dłużej. Poza tym ja też boję się tego, że jak ona by chciała założyć rodzinę i my byśmy mieli szóstkę zwierząt, to oni nie będą mogli mieć dzieci, a ja nie jestem pewna, czy ja chcę pobierać mod na zwiększenie limitu simów na parceli, bo ja ostatnio tutaj w Ziwabondę już miałam taki problem, że moi simowie chcieli postarać się o dziecko, ale przez to, że mieli za dużo zwierząt, to nie mogli. Po prostu był komunikat, że mają za dużo simów na parceli. Więc być może to szóste zwierzątko to w ogóle będzie później, kiedyś tam, a piąte to zobaczymy. A czwarte? A jeszcze czwarte. <laughs> Dobra, dzisiaj bierzemy trzeciego. I tak, i nasz Ozzy nie będzie Ozzy. Ozzy. Ja nie mówię do ciebie Ozzy, bo ty nie będziesz Ozzy. Jedz siano, ale on jest taki troszeczkę, on się źle czuje. Wiecie dlaczego nie będzie Ozzy? Bo ja mówiłam, ale mi tu skacze wszystko, bo ja mówiłam, że ja nie jestem przekonana do tego imienia i naprawdę nie byłam pewna, czy zostawię to imię. Potem już pomyślałam sobie, a dobra, będzie Ozzy. Ale na Instagramie mi się wyświetliło, że u Korci jest piesek, który ma dalmatyńczyk, który ma na imię Ozzy. Ja nie znam tych odcinków, ale po prostu wyświetliło mi się to zdjęcie i mówię, kurczę, no nie, nie będziemy. Nie, nie, nie mówię kurczę. Ostatnio w jednym odcinku cały czas mówiłam kurczę. Nie, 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 nie. Nie będziemy tutaj dublować. Messenger mi pika.
Nie będziemy dublować imion, bo no wiecie, no wiadomo, że teoretycznie nie jednemu psu na imię Burek, ale skoro ja i tak, i tak miałam wątpliwości, to my to imię zmienimy. Ja sobie do niego tutaj wejdę, a to muszę tak, przez edycję. Chociaż nie, w sumie można zmienić imię tak, o, przez Sima zmień imię i nazwisko tam w opiece, czy tam w czymś tam, ale dobra, już idziemy tędy. Dzień dobry! Nie mogę na niego zbliżać, bo on jest taki malutki. Dobra, wiecie co? <laughs> Ja nie wiem. Elis do mnie też ostatnio pisała, może Otto, bo on na początku ze schroniska, jak był ze schronisku, to miał Otto. Oto osioł się nazywał. Ale w sumie ja też wpadłam na drugie imię, które <laughs> mi się podoba, które teoretycznie nie jest imieniem, ale nie wiem, jakoś mi do niego pasuje i ja stwierdziłam, że ja mu wykasuję nazwisko, bo on nie musi mieć nazwisko Lawendowy. On po prostu może mieć dwa imiona i on będzie miał dwa imiona. Nie, muszę sobie tego Messengera wyciszyć, bo nie. O czym ja mówiłam? Tak, on będzie miał dwa imiona. Naprawdę pierwsze imię jest nietypowe, na drugie imię będzie miał Otto, tak jak powiedziała Elis. I tak, Elis, miałaś rację, to będzie naprawdę fajne. Otto. A na pierwsze <laughs> będzie miał Orkisz. Orkisz. Nie wiem dlaczego, ja szukałam imion jakichś takich dla zwierząt, nietypowych też imion. I patrzyłam na różne fora i widziałam, że ktoś pisał, że nazwał psa Orkisz. I wydaje mi się, że to jest genialne imię. A tym bardziej, że my tutaj mamy trochę taką wiejską rozgrywkę, to będzie się nazywał Orkisz, a przez to, że na drugie imię ma Otto, to jest fajna gra słów. Orkiszotto, jak kaszotto albo risotto. On będzie Orkisz Otto. Tak, i to jest już ostateczna ostateczność. Nie będę mu tych imion zmieniać. Orkiszotto. Teraz muszę się przyzwyczaić do nowych imion. Ale myślę, że do tych imion imienia będzie mi tu bliżej. Będę czasami mówić na niego Orkisz, czasami Orkiszotto i spoko. Myślę, że spoko. Lucjan! Ojejku, ja zostawiłam ich wczoraj, bo przez to, że ja grałam i tak późno ich położyłam spać, to moi simowie są totalnie nieogarnięci. Lucjanku, wstawaj, wstawaj. Czy ja chyba straciłam wątek, mówiąc jeszcze o zwierzątkach, ale dobra, zaraz do tego wrócę. My dzisiaj bierzemy kolejnego <laughs> zwierza. Ja oczywiście znając mnie i tak pokazałam go w miniaturce. Jejku, nie mogę się skupić, bo mi cały czas telefon pika, przepraszam. Pokazałam go w miniaturce, znając mnie. To jest wilk. Nowy zwierz będzie wilkiem, to znaczy jest wilkiem. I ja też mówiłam wcześniej, że nowy zwierz będzie dziewczyną, ale niestety nie mogę dotrzymać tej obietnicy. Będziemy mieli znowu samca, ale to nie jest tak, że wszystkie zwierzaki takie będą. No następny będzie dziewczyną. Ale wilk, no słuchajcie, wilk, wilk. Dobra, dzwonimy do ośrodka adopcyjnego. Mam nadzieję, że on tam jest, bo ja tutaj, nie tutaj, tfu.
Adoptuj. Bo ja to ogarniałam w nocy znowu, żeby tutaj jak się przełączam na inną rodzinę, tam mi się nic nie popsuło. Jak widzicie, to Masza ma także nowy strój na co dzień. To jest jej drugi strój na co dzień. Ja tej sukienki, którą ona miała wcześniej, taka sukienka ze spódnicą, nie kasowałam, tylko ten jest dodatkowy.
Getza. Begans. Bazab.
O, jak zwykle od razu się pokazują koty. Dobra, ale my wchodzimy na psy. Jest, jest, słuchajcie, będziemy mieli wilka, któremu już nadałam imię, które wybrałam i absolutnie nie będę tego imienia zmieniać, bo wydaje mi się, że do wilka to pasuje. Poza tym jest to imię na W, a ja jakoś tak, nie wiem, zaczęłam te zwierzaki nazywać na litery, jak się nazywa ich gatunek. Dobra, i mamy Władimira. Musiałam mu zmienić cechy, on jest pobrany z internetu, ja go troszeczkę zmieniłam, ale niewiele. Ja link do tego zwierza podam, do wilka podam w opisie filmu. On był agresywny i był niszczycielski i był łowcą. Łowcę mu zostawiłam, ale dałam mu, żeby lubił pływać i żeby był dumny, bo ja, czy chcesz adoptować? Tak, ja chcę adoptować. Władimir zostawiamy, bo ja nie chcę, żeby nam tutaj jakiś Saigon robił. Ja też bym chciała, żeby on miał dobry kontakt z innymi zwierzakami, więc ja to zmieniłam. O, mamy jeszcze skrzata w tym wyposażeniu. Ja zapomniałam, ona ostatnio skrzata znalazła tutaj u nas gdzieś na plaży przy domu. Ona idzie do... <laughs> O, chciałam powiedzieć Oziego. Wow, muszę się teraz odzwyczaić. No to jest ta zmiana imion, ale myślę, że 2 czy 3 odcinki już sobie tutaj pogram i ogarnę to, żeby się nie mylić. A on śpi czy je? Pieści mnie. No dobra, to poczekajmy sobie tutaj, aż oni się popieszczą. Lucjan. Lucjan jest głodny. Nie no, ja wiem, słuchajcie, że mój Lucjan jest kotem i tutaj mi pisaliście, że no tak, ale lisy to są psowate. No może i są psowate, ale ja tego lisa, którego znalazłam z internetu, tak mi się pasował, tak mi pasował i podobał mi się w tej wersji kociej, że ja wzięłam tego kociego, poza tym ja uwielbiam koty, jestem kociarą, ale z drugiej strony powiem wam, że jak ja obserwuję te lisy na Instagramie, to one mi bardzo w zachowaniu przypominały mojego kota i to nie jest totalnie tak, że lisy są psami. Ja bym powiedziała, że jednak no, jest to taka mieszanka, aczkolwiek tak naprawdę to jest to inny gatunek. Są takie bardziej piskliwe moim zdaniem i są żywiołowe i skaczą tak jak mój kot, więc nasz Lucjan jest kotem, ale przez to, że ja go powiększyłam i on jest teraz większy, to myślę, że jest troszeczkę też bardziej lisowaty i ja uwielbiam Lucjana. Lucjan na szczęście nam już w ogóle tutaj nigdzie nie ucieka. O, mamy Władimira! Dobra, idziemy do niego. Ja już się nie rozgaduję o Lucjanie, ale o Orki Szotto nam się źle czuje. Dobra, ale ty się ogarnij. Patrzcie, gdzie on jest? A, on... I muszę mu nazwisko zmienić. Patrzcie, jaki wilk! Nie znalazłam niestety, znaczy znalazłam slider na rozmiar tych psowatych. Czemu w powietrzu stoi? Znalazłam slider, ale on mi jakoś nie działa. Być może on mi się jakoś... Mam jakiś konflikt z innymi tymi sliderami na konie, bo jak ja pobrałam slider na rozmiar psów, to niestety mi działają te slidery na uszy, których wcale nie pobierałam, że można sobie dać takie duże uszy, takie Obkręcone uszy, no nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale uważam, że on jest bardzo ładny i wygląda naprawdę jak wilk. No ten pyszczek ma taki długi. Uczucia. Daję powąchać dłoń. Jak widzieliście, oczywiście nic o tym nie powiedziałam. On ma zrobiony tutaj taki kącik, ma już swoją budę przygotowaną, więc myślę, że będzie się czuł tutaj u nas jak najlepiej. Poza tym, jeśli nasz Gustaw lubi psy, to on się będzie nim często zajmował, mam nadzieję, dopóki tam będzie naszym współlokatorem. Może za jakiś czas tego Gustawa tak oficjalnie wprowadzimy do naszego domu. Ale weź tam się jeszcze nim zajmij. Mów. Uczucia, gładź. On jest fajny. On oryginalnie, jak był pobrany właśnie z internetu, to on był cały szary. Był totalnie szary, nie miał żadnych plamek, ale ja musiałam sobie wygooglować, jeszcze zobaczyłam. I ogólnie tak się zastanawiałam, że wilki często mają te takie plamki i nie są takie totalnie szare, więc ja mu troszeczkę ociepliłam w niektórych miejscach tą sierść.
Kushkavuva. Nesnaga.
Jejku. Moje odcinki po prostu wyglądają tak samo. Co chwilę jest jakieś nowe zwierzę. Oj, nie dał sobie? O, mów. A może przysmak? No, on jeszcze nie chce tutaj.
Arba.
Mów.
Lupa Luga.
Daj przysmak.
Hestana.
No, to nie będzie takie proste. Z kotami jest łatwiej.
Duluwaju Giva?
Ej, co to za gwiazdka?
Oh, Mr.
Pokaz psich sztuczek.
Bazzi.
Aha, nie, na razie tam nie idziemy. Dobra. Lucjanie. Lucjan drapie. Jestem ciekawa, czy Lucjan nie będzie za duży przy nim, ale nie, ja go nie powiększałam aż tak mocno. Przyjazne. Wąchaj. Poznajcie się zwierzę. Poznajcie się zwierzę. Masza, jak ty się czujesz? W miarę okej. Dobra. Ja dziwię się, że ostatnio była cały czas... O, jest w końcu ciepło, 21 stopni, była taka temperatura niska. I trzeba zająć się ogródkiem. Mamy teraz marchewki, bo Masza ostatnio zdobyła ten poziom... Który? Piąty? Piąty, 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 piąty. Piąty poziom w marchewkach, piąty poziom w ogrodnictwie. I mamy już marchewki, tylko że trzeba tym ogródkiem się zająć. I miodek może też dzisiaj zbierzemy, aczkolwiek ona wczoraj zbierała. A ja zapomniałam, ostatnio mówiłam o tych dziwnych robaczkach, które chodzą tutaj po plaży. I ona sobie jednego zebrała.
Zardaga.
I to jest neutron. Nie wiem, na razie postawiłam go tutaj tak o, ale on ma takie...
Blarg. Larg.
Takie modernistyczne, futurystyczne domostwo, <laughs> tak powiem.
Nurk Lost.
Nie wiem, czy będziemy go tutaj trzymać.
Scarzy.
A ty z nim rozmawiasz?
Scarzy Nosh?
Ona chyba do końca nie jest zadowolona, że ma go w domu. <laughs> Myślałam, że on będzie się jej podobał, ale nie.
Minib.
Ale ona ma dziwne reakcje.
Nee. Nee.
Nie, nie chcesz go.
Ugh.
Nie, to my się go pozbędziemy. Pozbędziemy się neutrona obrzydliwego. Ona ma też nowy obraz. Tak, ja sobie coś tutaj namalowała. Aczkolwiek ten obraz chyba sprzedamy, bo ja chciałam, żeby ona jakiś obraz powiesiła sobie na ścianie. Jak coś namaluje ładnego, ale to na razie mi się nie podoba, więc zostaje tak, jak jest. Ty idziesz do Lucjana. Lucjan, a ty się miałeś z Władimirem pobawić. Gdzie Władimir? Władimir bawi się piłeczką, jaki on jest dostojny. I <laughs> nasza osioł.
I to jest takie zabawne. Słuchajcie, on na tej piłce nam tu cały czas wisi ostatnio. On nawet zasnął mi ostatnio przy tej piłce. Oj, to jest po prostu osioł. Osioł piłkowy. I tak dzień w dzień cały czas jest piłka, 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 piłka. I on zapomina o kontaktach, a musimy jakoś o kontakty zadbać. <laughs> Ale o, mu się głowa chowa. Ja dawno nie miałam tych piłek dla koni. Jakoś tak, nie wiem, zazwyczaj dawałam im takie po prostu nie obręcze, tfu, co ja gadam. Przeszkody do skakania, a piłki są super, a my tu mamy tyle miejsca, że możemy się piłeczkami, on może się piłeczką jak najbardziej bawić, ale Władimirze, on ma tak ogon do góry, on nie ma tak normalnie tego ogona. A nie, on tak go podnosi, dobra, dobra, okej. Bo ostatnio w tych modach, jakie pobierałam na zwierzaki, to jest też taki slider na ogon, można taki wywinięty zrobić, ale ja nie wiem, czy ja będę tego używać, raczej nie, a do Władimira na pewno nam tutaj się to nie przyda. Dobra, zobaczymy, czy ty możesz... Ale jejku, jaki fajny! Nie no, to jest genialne, to jest po prostu genialne. Ja ostatnio już naprawdę na tego naszego, chciałam powiedzieć Oziego, nie, nie, przyzwyczaję się, Orkiszotto. Na naszego osła tutaj <laughs> ostatnio naprawdę długo patrzyłam, jak on się bawił tą piłką i zapomniałam o naszej Maszy. Ale Masza, jak ty się dobrze czujesz, to już zostaw Lucjana i kontakty słabe ma właśnie nasz osioł, więc weźcie się, przyjazne, obszczekuj, przyjazne, wąchaj, przyjazne, trąć nosem. Zobaczymy, czy wszystko będzie można tutaj zrobić, ale mam nadzieję, że tak. Którą mamy godzinę? 15. Trzeba wypielić chwasty. Pielęgnuj ogród. Ona na razie jeszcze nie sprzedawała żadnych roślin. A co to jest? <gasps> Jabłoń! Ej, ja się pomyliłam! Tu nie miała być jabłoń, tu są pomidory! I znowu deszcz pada. Oj, powiem wam, że bardzo często tutaj pada deszcz i nie podoba mi się to. Nie będę zmieniać pogody. Ale nie wiem, dlaczego ten deszcz pada. A czy ja się zastanawiam, czy to, że pada deszcz, jakoś wpływa na nawodnienie roślin. Czy to działa, czy nie? Czy ja muszę włączać ten zraszacz? Może nie, chyba nie. No, nawet nie wiem, szczerze mówiąc, to nie wiem. Dobra, ona jest teraz w ogródku, zobaczymy tych zwierzów. No i co? Szare zwierzę. Węż. Już? Ej, nie, jeszcze trochę. Przyjazne, wąchaj. Chyba było okej, skoro jemu kontakty podskoczyły, ale on jest śpiący, jejku, ale on jest fajny. Tak się cieszę, że jakoś udało mi się tego osła tutaj stworzyć, bo wygląda moim zdaniem genialnie. I te uszy ma po prostu bajeczne. Ej, grad pada. Ej, Czy mamy wiosnę, czy co? Uuu. Mam nadzieję, że zwierzątka będą miały dobre kontakty, ale myślę, że tak. On jest głodny? Nie. A zobaczymy, czy on ma napełnioną miskę. Ej, a gdzie jest Gustaw? Zaraz zobaczymy, gdzie jest Gustaw. Bo my o tutaj, wiecie dlaczego nie mieliśmy pomidora? Bo ostatnio ona tutaj miała pomidory, ale przyszedł w nocy jeleń i wszystko nam zeżarł. I zostały po prostu zgliszcza. Trzy sadzonki nam po prostu pożarł bezczelnie. O, jest Gustaw. Gustaw, a ty idziesz spać, czy co? A nie, on ten, a zjedz coś, Gustawie, dlaczego ty w piżamie? On będzie cały czas tak w tej piżamie chodził? No takim jesteś współlokatorem, będziesz świecił torsem. No tyle będziemy mieli z ciebie pożytku. A kto to jest? James Murphy. Gawędzi ze mną. Ej, no dobra. Gustaw, ty nie możesz coś pomóc? Szkoda, bo właśnie ja chciałam nim tak pograć, że nie będę miała nad nim na początku takiej totalnej kontroli. Ale raczej ogródkiem nam się tutaj Gustaw nie będzie zajmował. Dobra, najwyżej zostawimy to na jutro. Mam nadzieję, że nam tutaj nie powiednie. Jejku, gdzie to za ładne, malutkie dziecko?
Rimla Chambligo?
Jesteś naszym sąsiadem? Dzień dobry.
Velu di Parshto Bagala.
A co ty tu robisz?
Tindo Soptu.
Worth.
Dobra, nie mam pojęcia.
Yelena Chwasa.
Ale fajnie, że wy sobie pogadacie, ale Masza
Discama Chosh. Sushi.
Ebla Boy.
pęcherz, Masza pęcherz. Użyj. O, a ja myślałam, że to Gustaw coś zrobił. Nie, to jest ze śniadania. Gustawie, ogarniaj. O, zobaczymy, czy on posprząta. Jesteś schludny, sprzątaj, sprzątaj. Ona nie wiem dlaczego bardzo często wchodzi tędy, jak idzie do ogródka. I tak, ona z ogródka. Ona mogła przejść tędy i wejść tędy, a ona sobie poszła naokoło i poszła tam. Nie rozumiem. Dobra, Władimirze, zjedz Lucjanowi jedzenie. On ma swoją miskę, właśnie. Miałam zobaczyć, czy ktoś napełnił. Tak, jest napełniona, okej. O, Gustaw, w końcu się przebrałeś, tak, na wieczór. Patrzcie, Gustaw jest wyższy od niej, tak? Ja chciałam właśnie tak zrobić, żeby on był trochę wyższy i myślę, że to fajnie wygląda. Masza gładź. Wiesz co, Masza, ale ty masz towarzystwo, okej, już jest późno, trzeba się ogródkiem zająć. Trzeba się zająć ogródkiem. Damy jeszcze raz pielęgnuj ogród, to i będzie ciężko. Pielęgnuj ogród. Ciemno już mam. No i dzień nam zleciał. Lucjan. Czy Lucjan poprawił łowiectwo? On ma... Uuu, on ma boa. Zielonego boa ma. No dobra. Jakie ty masz umiejętności? <gasps> Już bardzo wysokie. Władimir też jest łowcą i on myślę, że też będzie... O, wąchaj. Idzie do tego, do Gustawa. A gdzie jest Gustaw?
Ale nam się tutaj robi zamieszanie w tym domku, ale fajnie, ja właśnie tego chciałam, żeby tu było tak swojsko, żeby były zwierzaki i tak jak mówiłam, takie nietypowe zwierzaki.
Ishwa.
I myślę, że będziemy mieli tutaj całkiem wesoło z tym Gustawem.
Oh. Oh.
No mówię, nie wiem na razie, co z nim robić, ale fajnie, że on sobie tutaj będzie nam się kręcił. Oni będą mogli rozwijać swoją znajomość. Ostatnio jak on tutaj był u niej, <laughs> to fajnie, bo oni naprawdę bardzo dużo ze sobą <gasps> Gustawie, czy ty się zajmujesz ogródkiem?
Nebs, Nebs.
O nie, ja myślałam, że on będzie pomagał. Gustawie! Ej, trzeba będzie tutaj go wprowadzić, żeby on się zaczął robić użyteczny, bo na razie to będzie jedna wielka zabawa. Tak, pośladki sobie opłukuj, Gustawie, tak, a kobieta pracuje. Nie, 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 to nie będzie tak wyglądać. Oj, Gustawie, my cię jeszcze zaciągniemy do roboty. Oj, jeszcze cię zaciągniemy, zagonimy cię do roboty. No tak, piękne masz pośladki, no po prostu przepiękne. Śmieszna jest to zabawa z raszaczem, ale oj, nie w tej chwili. Dobra, już nie zdążyła ogarnąć całego, więc już ją tutaj wykąpię, znaczy wykąpię, weźmiemy prysznic i ogarniamy się do spania. Oj, trzeba posprzątać jedzenie. Dobra, Lucjan na coś poluje. A, na zabawkę, myślałam, że na jakiegoś zwierza. On będzie się tutaj piłką cały czas bawił. No dobra, ale on ma niszczenie słabo, słabo, ale Władimir ma tutaj swoją też własną tą skrzyneczkę na zabawki, więc możesz sobie tutaj coś rzucić. Orkiszku mój nasz kochany, tutaj będziesz spał. Znowu się tak zmęczyłeś przy piłce, że będziesz spał przy tej piłce. No dobra, ja go na razie tutaj zostawiam. Masza? A ja słyszę cały czas Gustawa, jak on tam... Nie no, Gustawie!
Movement.
Ciekawe, ile czasu on to będzie robił. Byś coś... A, ja myślałam, że ja tego posprzątałam, a to nie da się tak? Nie da się tak? Nie da się tak? A wyrzucić? Można wyrzucić. Tak, ja pomyliłam. Myślałam, że to tak jak naczynia do tego. <gasps> Masza, ej, ja się zastanawiam, co to jest za strój, bo ja ten strój, nie dawałam jej tego stroju. Czy to jest strój? Chyba to jest, jej wyskakuje taki strój do kariery, ale ja nie jestem pewna. Dobra, zjedz coś jeszcze na szybko. Sok. Chociaż nie, ona by się miodu mogła napić, ale ten miód nie, ten miód jakoś tam nie najada nam tych simów zbytnio. Ale dziwny ten sweterek, muszę jej to zmienić. Wydaje mi się, że to na bank musi być strój do kariery, bo wszystkie inne stroje mam ogarnięte. Dobra, pranie trzeba zrobić, no i... A może jeszcze zdążysz zrobić pranie? Rób pranie. No jak Gustaw nie będzie pomagał, to będzie ciężko. Okropny ona ma ten strój, taki jakiś, nie wiem, taki brązowy cały, nie pasuje mi do niej, trzeba to zmienić. Dobra, to ty wstaw pranie i idź spać. A Gustaw niech się bawi dalej, nie wiem, czy on przyjdzie do nas spać, czy nie. Dopóki nie mamy nad nim kontroli, to nie będę się nim przejmować. O.
No i dobra, żegnam się na dzisiaj z wami. Widzimy się za jakiś czas w kolejnym odcinku i w kolejnym odcinku na pewno nie będziemy brać jeszcze nowego zwierza, bo na razie musimy ogarnąć sytuację z tymi, które mamy. Oj, może z tymi zwierzętami w tej serii jest tak jak z tatuażami, chociaż ja tatuaży nie mam, ale tak słyszałam z opowieści, że jak ma się jeden, to się nie można powstrzymać od kolejnych. <laughs> Do zobaczenia.